No to jesteśmy, drodzy Państwo, zgodnie z zapowiedzią jest z nami gość, który reprezentuje fundację, reprezentuje czy prowadzi, zarządza także, ale za moment sam o tym powie. Fundację, która pomaga innym potrzebującym, ale jak Państwo usłyszą w tej rozmowie, sama też, jak mi się wydaje, doświadcza bardzo często wielu rzeczy niesłychanych, pomocy, czasem nieoczekiwanej, czasem można by powiedzieć z ludzkiego punktu widzenia niebywałej, niemożliwej. Sama też na swojej drodze doświadcza bardzo często rzeczy niesłychanych.
Pan Eugeniusz kiwa głową. Ja muszę to Państwu już zilustrować. Kiedy Grzegorz o tym mówi, to ja po uśmiechu widzę, że tak, pan się ze wszystkim zgadza. Bardzo serdecznie witamy pan Eugeniusz Fick, który jest prezesem fundacji. Dzień dobry.
Bardzo mi miło, witam serdecznie. Dzień dobry.
Fundacja Rodzin Polskich imienia Jana Pawła II, to od razu wyjaśnimy. Panie prezesie, cel tej fundacji jest jasny, ale takie rzeczy się czasem spotyka, prawda? Pomaganie słabszym, potrzebującym.
Jak najbardziej tak i oby tego było jak najwięcej. Jak 4 lata temu rozmawialiśmy jeszcze z arcybiskupem Damianem, z arcybiskupem seniorem, kiedy pytałem go, co myśli o tym, że chcemy takie coś założyć, powiedział, że według niego w każdym mieście powinna być taka fundacja, która będzie pomagała zwłaszcza tym rodzinom, które no, z różnych powodów są wykluczone z kościoła. My zajmujemy się często rodzinami, które są porozbijane, gdzie wiele różnych trudnych sytuacji jest, od uzależnień po różne molestowania, no bardzo, bardzo trudne. No i z tymi ludźmi jesteśmy na co dzień.
To brzmi tak brutalnie, bym nawet powiedziała, wykluczone z kościoła, prawda? Że są ludzie, którzy w kościele, który jest dla każdego, nie znajdują swojego miejsca, nie potrafią może czasami się tam znaleźć, nie potrafią dostrzec miejsca, w którym będą bezpieczne, czy w którym znajdą pomoc. Wiem, że fundacja właśnie z tego powodu się rodziła, że takich ludzi dostrzegliście.
Tak, od prawie 90 roku, od 1990 jesteśmy z małżonką razem z dzieciakami w domowym kościele i przez wiele lat byliśmy odpowiedzialną parą za ten domowy kościół w Piaśnikach, ale trafiały do nas osoby, które właśnie z takich powodów jak drugie małżeństwo czy rozwód w tym domowym kościele uczestniczyć nie mogły. No i czuły same się wykluczone, tak?
Mhm.
Nie przystępowały do komunii, jakby z dnia na dzień oddalały się, nie umiały sobie znaleźć i poradzić z tym problemem. No i wtedy paru znajomych nam podpowiedziało, że skoro chcemy robić coś dla ludzi, no to może dla tych warto by było. No i to był w roku w 2011, w lutym, Była taka decyzja, to startujemy. No i udało nam się w maju rozpocząć działania fundacji.
Co robicie takiego, co powoduje, że ludzie, nie wiem, nie czują się odrzuceni, ocenieni, nie czują, że nie pasują, tylko odwrotnie, znajdują, nazwę to marketingowo, taką ofertę, która mówi, to jest dla nas dobre miejsce.
Tak jak pani redaktor przed chwilką powiedziała, nikogo nie oceniamy. Jesteśmy z tymi ludźmi. Ci ludzie u nas odkrywają swoje talenty w różnych pracowniach. Pracowni mamy 15, od rękodzieła przez witraże, ceramikę, wiele, wiele innych. I ci ludzie tam przychodzą, nasi instruktorzy łącznie z nami są tam, pokazują, jakby próbują w nich wskrzesić na nowo chęć do życia. Organizujemy różnego rodzaju wyjazdy, czy to na Festiwal Życia Ojców Oblatów w Kodniu, czy teraz od 2 lat współdziałamy z księdzem Krzysztofem Nowrotem i robimy takie wyjazdy szlakiem Pier Giorgio Frassatiego. Także byliśmy w tym roku w Rzymie razem z naszymi podopiecznymi. No a chciałbym tak szczególnie się podzielić tym, jak Pan Bóg nam błogosławi i jak bardzo odczuwamy Bożą opatrzność na co dzień w naszych działaniach. No taki przykład z ostatniego wyjazdu do Kodnia. Na miesiąc przed wyjazdem zwróciłem się do pewnej instytucji, która miała nam pomóc finansowo, żeby pokryć koszty wyjazdu. I na dosłownie 5 dni przed wyjazdem miałem zapewnienie wicedyrektora, że będą te pieniądze, możemy spokojnie wszystko załatwiać. Na 5 dni przed wyjazdem dostaliśmy odpowiedź negatywną, że tych pieniędzy nie ma. No i wtedy
Nie jedziemy, pierwsza myśl, tak? Czy nie? Czy inaczej żeście myśleli?
moja myśl taka, no chyba będzie trzeba albo ograniczyć ten wyjazd. Jeszcze nic tym rodzicom nie powiedziałem, bo to była szczególnie takie, mieliśmy nowych paru dzieciaków, którym chcieliśmy takie coś ufundować. To był ich pierwszy wyjazd w ogóle gdzieś poza Świętochłowice. No i tak na 4 dni przed wyjazdem wysłałem mail do takiej naszej grupy zaprzyjaźnionych ludzi. Co się okazuje, napisałem do nich, czy chcą pokryć wyjazd dla jednego dzieciaka na wyjazd do Kodnia, do Ojców Oblatów. Dostaliśmy od naszych znajomych, od naszych przyjaciół tyle, ile ta instytucja nam odmówiła, tak?
Tyle, ile zabrakło.
Tak, tak, tak. To jest rzecz z ostatnich dni, ale takich rzeczy na co dzień jest dużo więcej.
Momencik, tylko sobie jeszcze chwilkę przypomnę.
Proszę Państwa, ja znowu muszę zilustrować, co dzieje się w studiu. Tu jest długa lista, kartki szczelnie rozpisane, tak.
Rozpiska.
I my do tej rozmowy wrócimy po prostu, bo jeszcze chwilę czasu na antenie Radia M mamy na to, by opowiadać o rzeczach dobrych, które się dzieją, o rzeczach, które was samych zaskakują, bo tak to jest, prawda, że wy jesteście tym zdziwieni i co, dzięki temu chyba też macie siłę na podejmowanie trudnych spraw, które przychodzą, które się pojawiają nowe.
Tak, na co dzień. Jak za chwilkę opowiem o tych sytuacjach, które miały miejsce, no to po prostu po ludzku jest nie do uwierzenia, więc myślę, że to są potem rzeczy, które nam dodają skrzydeł i wiarę w to, że to, co robimy, jest warte tego, co Pan Bóg chce nam pokazać.
To może wyjaśnijmy na początek drugiej części tej rozmowy, co to w ogóle jest fundacja. Pomyślałem sobie, że my to przyjmujemy jako coś oczywistego, a to nie jest taka prosta sprawa. Założyć fundację, panie prezesie, czyli zrobić coś z niczego, tak?
No, u nas to tak było, bo czasami jak patrzy się na Fundację Polsat czy w TVN, myślę, że to jest zupełnie inna bajka.
To coś tam wcześniej mają.
Dlatego, że stoi za nimi jakiś mocny, tak, sponsor.
Tak, myślę, że no i wiele reklam, dzięki którym tam są pieniądze takie, o których my byśmy mogli tylko pomarzyć, chociaż o jakiejś małej części tamtych.
A za wami stało co? Przekonanie, że to będzie dobra rzecz, że to jest potrzebne, że Pan Bóg tego chce, że się znajdą środki w związku z tym?
Bardziej, że Pan Bóg tego chce. Czuliśmy w sercu wraz z małżonką, że powinniśmy, tak jak już mówiłem w poprzedniej części, coś zrobić również dla tych, którzy czują się trochę z boku w Kościele, tak?
Czyli na czym polega działalność fundacji? Mamy jakiś pomysł, chcemy zrobić coś dobrego, teraz tylko w cudzysłowie trzeba znaleźć na to środki i to też robicie sami, tak?
<laughs> Na początku było nam trudno, bo trzeba było, żeby założyć fundację, trzeba mieć 2000 złotych. Niby nic, a jednak jak się ma szóstkę dzieci, bo my tyle mamy i pracowałem sam, no to 2000 złotych to był kawał pieniądza dla nas. Ale Pan Bóg jakoś tak dał, że znaleźli się nasi przyjaciele, którzy wspólnie żeśmy te 2000 złożyli, oddali dokumenty do rejestracji. No i od wtedy już zaczęło się nie nasze działanie. I to widzimy, tak jak mówiłem, na co dzień. Doświadczamy tego bardzo w takich błahych czasami sprawach, takich normalnych, ludzkich, a się okazuje, że tego się nie da inaczej odczytać, tak? Bo kiedy potrzebujemy do domu, tam gdzie jesteśmy, do fundacji, na przykład kaloryfery i dzwonię do człowieka, którego w ogóle nie znam, do dyrektora pewnego marketu i mówię, że co robimy i tak dalej, i że potrzebowalibyśmy chociaż jeden, dwa kaloryfery do budynku, żeby go ogrzać, przynajmniej biuro albo jakąś z pracowni. On mówi, że mam zadzwonić za 3 dni, no i w międzyczasie zlecam jednemu z naszych stażystów, żeby policzył, ile mamy okien, pod którymi trzeba założyć te kaloryfery.
No i okien jest 21 i ja dzwonię do tego dyrektora, żeby powiedział mi, na co możemy liczyć. No to proszę się domyśleć, ile dostaliśmy kaloryferów, tak?
Niech zgadnę. <laughs> Naprawdę tak było?
Naprawdę tak było.
21.
Tak. Potem była inna sytuacja, że tych kaloryferów no nie mieliśmy zgody, żeby je założyć. Na dziś stoją w Rudzie Śląskiej, w budynku, który żeśmy dostali. Wszystkie żeberka są wykorzystane, także i tam było 21 potrzebnych, a tu zrobiliśmy mniej, tylko że więcej żeberek, żeby było cieplej. No ale w Rudzie Śląskiej mieliśmy inne zdarzenie, kiedy przygotowaliśmy całą instalację centralnego ogrzewania, bo ten budynek mamy od października zeszłego roku. Zrobiliśmy całą instalację, chcemy odpalić kocioł, nie sprawdzaliśmy go, bo z zewnątrz wyglądał fajnie. Się okazało, że w środku była tak wielka dziura, że ten człowiek, który robił nam centralne ogrzewanie, powiedział, że to jest tylko się nadaje na złom, za 100 zł to wywieźć i tyle. Pytam go, ile kosztuje nowy piec taki, który by nam tam mógł spełniać tę rolę, bo tam nie jesteśmy na co dzień, żeby był z podajnikiem. No to znalazł mi taki piec, który dzisiaj jest założony, za 3,5 tysiąca. Myśmy mieli 400 złotych i wysłałem dwa maile do dwóch firm. Jedna odpowiedziała, że mogą nam koło 3000 czy 1100 mogą nam przekazać, tak?
A mieliście 400, tak.
A mieliśmy 400, tak. I w przeciągu tygodnia mieliśmy założony nowy piec i całą zimę było ogrzewanie w tym budynku.
Wie pan, to jest opowieść jakby o trzech rzeczach dla mnie. <clears throat> O ufności. No pan też powiedział, że po założeniu to potem już się wszystko samo działo i toczyło, prawda? Po drugie, no, o tym, że rzeczywiście ktoś tam za nas załatwia sprawy absolutnie niemożliwe, ale też o tym, że jest wokół mnóstwo dobrych, życzliwych ludzi, prawda?
Są dobrzy ludzie.
Oczywiście, że tak. No taki przykład z wczoraj, bo my tu przymierzamy się do takich nowych działań dla niepełnosprawnych. Myślę, że o tym będziemy mówić za chwilkę. W każdym bądź razie jest to duży budynek, duża hala, 300 metrów przeszło kwadratowych, gdzie przygotowujemy ją, przystosowujemy. I wczoraj pojechałem do pewnej firmy, gdzie mieli rzeczy związane z ociepleniem i chcą nam przekazać za złotówkę materiał, którym ocieplimy całą podłogę i całe ściany, całego budynku. Tyle jest tego materiału i mamy dać za to złotówkę, więc to są rzeczy, które wczoraj się działy, tak? Jeszcze mam to dzisiaj potwierdzić, bo byłem o 5 rano umówiony z człowiekiem, który będzie nam robił ogrzewanie podłogowe i chciałem, żeby stwierdził, czy to się nadaje, ten materiał. On powiedział, że jego by w życiu nie było stać na taki dobry materiał, żeby kłaść na podłogę, tak?
Czyli to nie jest tak, że ktoś się chciał pozbyć czegoś niepotrzebnego.
Nie, nie, nie.
Może jeszcze warto zadać takie pytanie, kiedy już wiemy, że dużo dostajecie, to kto te wszystkie prace wykonuje? Czyimi rękami one są robione?
Większość prac, bo w budynku, w którym się dzisiaj mieścimy, to jest budynek, który stał przez wiele, wiele lat odłogiem. Było wiele rzeczy zniszczonych, Sypiące się sufity, ściany. Tośmy zrobili własnymi rękami, razem ze stażystami, z naszymi podopiecznymi. Ci ludzie są naszymi wolontariuszami, więc te rodziny się włączają i aktywizują u nas.
Czyli sami działacie, to też chciałam, żebyśmy usłyszeli.
Tak.
Proszę Państwa, do tej rozmowy oczywiście wrócimy do nowych działań, nowych planów fundacji i do tej wielkiej hali, o której już wiemy, że będzie ocieplona.
Dziękuję.
O cudach, o dobrych ludziach, ale też po prostu o ciężkiej pracy, choć nasz gość nie używa tego słowa, że ciężka praca, bo robi to z przekonaniem i z serca. O tym dzisiaj rozmawiamy przed południem w Radiu Em. Fundacja Rodzin Polskich imienia Jana Pawła II i pan Eugeniusz Fick w studiu Radia Em. Jesteśmy wciąż, rozmawiamy teraz o nowych rzeczach, które się <laughs> dzieją w waszych działaniach, ale też o ciężkiej pracy, która was czeka.
Witam jeszcze raz.
Wszystko zaczęło się od tego, o ile dobrze rozumiem, że do fundacji zaczęły też pukać osoby niepełnosprawne.
Tak. Coraz więcej osób, które chciały z nami mieć coś wspólnego, czy przyjść na zajęcia, czy nawet zacząć działać jako nasi wolontariusze. Wolontariusze na wózkach, tacy też są wśród nas. No, zaczęło to być dla nas ogromną trudnością, dlatego że w fundacji jako mężczyzna jestem sam. Mamy kilka dziewczyn, a wciągnąć praktycznie półtorej piętra do góry człowieka, który waży 80 kg plus wózek, no to był nie lada wyczyn i często musieliśmy odmawiać, często musieliśmy jakby prosić, żeby ktoś nam pomógł. A że tych ludzi jest coraz więcej, seniorów również, którzy dopytują, kiedy będą mogli w czymś brać udział, no to tak pod koniec maja, początek czerwca zaczęliśmy się zastanawiać, no, czy znalazłoby się jakieś inne rozwiązanie na to. No, nie musieliśmy długo czekać. <laughs> 26 czerwca się okazało, że już podpisaliśmy umowę. Umowę na budynek, który mieści się zaledwie 15 metrów od tego, w którym teraz jesteśmy, po przeciwnej stronie ulicy, więc i przeprowadzka będzie łatwa, bo tylko będziemy przenosić, nawet samochodu nie potrzeba. No tylko, że budynek, o którym mówimy, to na dzień dzisiejszy pusta wielka hala, 25 metrów na 14 metrów kwadratowych, czyli przeszło 300 metrów kwadratowych i nic w środku nie ma. Nie jest ocieplona, dzięki Bogu ocieplenie już mamy zapewnione, więc będziemy teraz próbowali zdobyć inne materiały.
No ja spoglądam tutaj na projekt, jak to będzie wyglądało, tak, jak marzycie o tym, żeby to wyglądało i no z jednej strony prosta sprawa, trzeba postawić ściany, trzeba urządzić pokoje, <laughs> ale kiedy trzeba do tego już podejść logistycznie i przede wszystkim kiedy się pojawią rachunki, no to brzmi trochę bardziej skomplikowanie.
Mamy projektanta, który zrobił nam projekt, wycenił materiały, które są potrzebne na to, żeby ten projekt można było zrealizować. I potrzebujemy 25 tysięcy złotych na to, żeby tylko zrobić z tej pustej hali miejsce, w którym będzie szło przenieść te wszystkie rzeczy, które mamy po przeciwnej stronie ulicy, tak? Mamy wyposażenie pracowni, mamy biura wyposażone, wszystko mamy, tylko musimy teraz zrobić pomieszczenia, w których szłoby to zainstalować. To są tylko koszty materiału, bo my razem z naszymi wolontariuszami, z naszymi podopiecznymi wszystko do tej pory robiliśmy sami.
Wszystko robicie sami.
Myślę, że sami sobie z tym wszystkim poradzimy. No ale ogromna prośba do słuchaczy. Powstała taka na portalu Polak Potrafi. Ruszyliśmy z taką akcją już prawie 10 dni temu. Akcja, która ma na celu zebrać, zgromadzić środki, abyśmy mogli te materiały zakupić. Na naszej stronie internetowej również jest taki baner, gdzie wchodząc na niego można po prostu być przekierowanym na tą stronę. No i co, jaka wielka prośba. Tam trzeba się zarejestrować i proszę się nie bać tej rejestracji. Ta rejestracja jest przede wszystkim po to, że jeśli ten projekt nie zostanie sfinansowany, czyli nie nazbieramy tych pieniędzy, to Polak Potrafi, czyli ten cały portal przesyła te pieniądze z powrotem do wszystkich darczyńców. Czyli ta rejestracja jest po to, żeby oni potem wiedzieli, do kogo mają te pieniążki z powrotem wrócić. A ja wierzę w to, zwłaszcza że z Bożą opatrznością <laughs> się okazało, że rozpoczęliśmy tą akcję nie przyczyniając się do tego o godzinie 15 i kończymy ją 28 sierpnia o godzinie 15, więc myślę, że to jest też dla nas taki znak, że do samego końca Pan Bóg będzie nad tym czuwał i mam nadzieję, że się to uda zgromadzić i że wystartujemy od września z tymi pracami.
Sprawa też jest dosyć pilna, no bo dziś 13 sierpnia, czyli czasu nie jest tak dużo, prawda, do 28.
No, 15 dni zostało, więc 2 tygodnie czasu.
Drodzy Państwo, www.fundacjarodzin.pl, tam proszę zajrzeć, albo jak Państwo sobie zgooglują, to też bez problemu. Strona i na tej stronie rzeczywiście w dolnej części jest taki baner, tam się klika i widać od razu, więc nie ma co czekać, działamy natychmiast.
O, super, bardzo, bardzo bym wszystkich zapraszał do tego, abyście poczuli się również odpowiedzialni za tych ludzi niepełnosprawnych, ludzi starszych, którzy by chcieli do nas trafić i mogliby z nami razem coś dobrego czynić. Zapraszam do wspólnego działania.
Pan Eugeniusz Fick, prezes Fundacji Rodzin Polskich imienia Jana Pawła II, był dzisiaj naszym gościem. Za te wszystkie budujące i dobre rzeczy, które pan powiedział dzisiaj, serdecznie dziękujemy.
Ja również dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.